Hej, jestem White Hat. Dostałem kilka wiadomości z zapytaniem, w jaki sposób można podłączyć Xboxa do zwykłego monitora, który posiada wejście w VGA. Otóż to jest bardzo proste. Wystarczy zaopatrzyć się w konwerter HDMI VGA. Nie zapominajmy, by kupić taki konwerter z wyjściem jack, by można było wpiąć do niego słuchawki bądź głośniki. Ważne, by kupić konwerter, a nie zwykły kabel, który z jednej strony jest zakończony HDMI, a z drugiej strony jest zakończony przewodem VGA. Podłączenie czegoś takiego jest banalne. Mam nadzieję, że pomogłem Ci w jakiś sposób tym filmem, a ja zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji po więcej tego typu odcinków, pozostawienia komentarza, oceny filmu, a się z Tobą żegnam. Na razie.